Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kilku fejkowych zestawach oraz o stracie 200 milionów graczy w Fortnite. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli chcecie się tutaj pojawić, to wyślijcie zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalny kanał. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału. I jeszcze taka ważna informacja, to już za godzinę, czyli o godzinie 19 na kanale odbędzie się live z okazji moich urodzin. Premiera jest już dostępna, a link znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. W internecie bardzo często pojawia się pełno nowych zestawów, które rzekomo mają trafić do gry i niby są one za darmo. I jak sami widzicie, teraz w tle jest tego pełno, a wczoraj na live sam natknąłem się na jeden taki odcinek. Duża część osób zazwyczaj jest w stanie uwierzyć, że takowe zestawy w późniejszym czasie na pewno trafią do gry i że są one za darmo. Jednakże są to tylko i wyłącznie koncepty, które w większości przypadkach wyglądają naprawdę realistycznie. Przez to, że w prosty sposób w Fortnite da się stworzyć własnego skina, trafiają też takie zestawy, które są niby za darmo. Dzisiaj przedstawię wam kilka z nich, które w ostatnim czasie zalały cały internet. Ponownie, jak widać, są to darmowe zestawy dla posiadaczy usług PlayStation Plus. A jak dobrze wiecie, osoby, które posiadają tą usługę, bardzo często otrzymują darmowe przedmioty do Fortnite'a i w sumie nie dziwię się, że dużo osób w to wierzy. Każdy z tych zestawów jest zrobiony naprawdę bardzo dobrze, no może poza tym ostatnim. Niestety albo stety są to tylko koncepty i w żaden sposób nie da się ich zdobyć. Odcinki, które często nie są w polskiej wersji, zawierają informacje o tym, że są to tylko i wyłącznie przykładowe prace, ale po samym tytule, w którym jest napis free albo darmowe, przyciąga duże grono odbiorców. Tak samo w przypadku polskich filmów, które też są tworzone na takiej samej zasadzie. Ten materiał jest tworzony w celu, by młodsze osoby, które za bardzo nie znają się na tym, nie nabierały się na takiego typu oszustwa. Kolejną z takich informacji jest ta, która mówi nam o tym, że skin Spidermana będzie tylko na konsolę. I tak, jest to kolejny fake, a taka informacja ostatnio pojawiła się w internecie. Skin Spidermana nawet nie pojawił się w plikach gry, a na razie jest dostępne tylko jego osiągnięcie, które w zasadzie może nic nie wnieść do gry. Kwestia, czy ten skin trafi do gry, czy nie, leży tylko i wyłącznie po stronie twórców gry. Są to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące pojawiania się fejkowych konkursów w ostatnim czasie. A kolejnym tematem dzisiejszego odcinka będzie strata ponad 200 milionów graczy w Fortnite. Jak dobrze pamiętacie, jakiś czas temu było bardzo głośno o sprawie Fortnite'a wraz z Applem.
Sprawa ta do tej pory nie została rozwiązana na korzyść Epic Games i wiemy, że Fortnite ma być jeszcze zablokowany przez dobrych kilka miesięcy. Wstępnie, jak się nie mylę, Fortnite jest zablokowany jeszcze na 6 lub 7 miesięcy na telefony z systemem iOS, ale dokładnie nie wiem. Pierwsza rozprawa została już dawno temu zakończona i Apple miał tylko przywrócić narzędzia deweloperskie twórcom Fortnite'a. Jednakże co do powrotu gry Fortnite na App Store nadal nie mamy żadnych konkretnych informacji. Epic Games ponownie złożyło kolejne dokumenty do sądu, w których zawarli informacje o tym, że Apple zablokowała możliwość grania ponad 200 milionom osób. Jest tam wzmianka o tym, że jest to 60% graczy, jeżeli chodzi o platformę mobilną z systemem iOS. Na ten moment gra Fortnite nie ma prawie żadnych szans na to, żeby powrócić na sklep App Store. Sąd, do którego zostały wysłane dokumenty, ma czas na reakcję aż do 28 września, czyli do tego momentu zostało jeszcze dobrych kilka tygodni, a Epic z każdym dniem traci coraz bardziej. Tak więc na ten moment Apple wychodzi na prowadzenie w sprawie dotyczącej zniżki fałdolców i osobnej formy płatności, ponieważ to właśnie przez to zaczął się ten cały cyrk z usuwaniem gry i pozwami. Cała sprawa od ostatnich kilku dni ucichła, jednakże i tak codziennie dostajemy kolejne informacje na ten temat. Teraz pozostało nam oczekiwanie na reakcję sądu, który ma czas na odpowiedź do 28 września. Jeżeli pojawi się jakaś konkretna informacja na temat powrotu Fortnite'a na App Store, to dam wam znać o tym w najbliższym materiale na kanale. Jak dla mnie Epic niepotrzebnie zaczęło tą walkę z monopolem Apple. Gdyby nie to, Fortnite nadal byłby dostępny na telefony z systemem iOS i nie byłoby problemów. A tak to Epic nie dość, że stracił naprawdę dużą ilość pieniędzy z przychodów, to jeszcze w Fortnite gra o wiele mniej osób. Są to chyba wszystkie najważniejsze informacje z ostatniego czasu. Jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie znać, czy według was Fortnite dobrze zrobił, zaczynając wojnę z Applem. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!